Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj mam taki dzień bardzo domowy. E, stwierdziłam, że nie mam totalnie ochoty na wychodzenie z domu, pogoda nas nie rozpieszcza. E, pomalowałam się co prawda, ale to dlatego, że jakoś mam zawsze tak, że jak się pomaluję, to jestem zwarta do działania, czuję się lepiej sama ze sobą, więc w sumie często chodzę bez makijażu, prawda?
Tak.
Ale jednak jakoś tak miałam ochotę się dzisiaj pomalować, także dzisiaj zapraszam Was na takiego domowego vloga, stąd też mój dzisiejszy strój, szlafroczek, pewnie zaraz się przebiorę. E, ale póki co chciałam Was tak przywitać z herbatką. W ten weekend przyjeżdża do nas Luki mama i tak naprawdę pierwszy raz zobaczy nasze nowe mieszkanie i mam dla niej prezent. Nie wiem, czy pamiętacie, jak em, latem byliśmy we Włoszech u Luki cioci i zamówiliśmy wtedy Luki cioci plakaty do domu. Bardzo te plakaty spodobały się Wam, cioci Luki, i bardzo spodobały się również Luki mamie, także stwierdziliśmy, że zrobimy jej taki prezent. Zamówimy plakaty. Oczywiście razem wybierałyśmy te plakaty, to nie jest tak, że zrobiłam niespodziankę i Edyta nie wie, co będzie na ścianie. Eee, przyszły one do nas. Także możemy je zaraz otworzyć i zobaczyć, jak one wyglądają, co? Bo jestem bardzo ciekawa.
Tak, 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 tak. Ja, ja ich w ogóle nie widziałem.
Ja też właśnie nie, ale nie, to co wybrałam?
Ale w sensie nawet nie widziałem, jak, co wybraliście. Ujście.
Wybrałam takie ładne plakaty z Edytą, że musimy też takie do nas do domu zamówić. Jeden jest bardzo ładny, taki, który bym chciała zawiesić w sypialni, ale to...
Dobra.
No to co, idziemy rozpakować?
Tak, tak.
Keep thinking that I could have done something, but now I'm left with an empty heart.
Otworzyliśmy już pudełko i zobaczcie, tutaj mamy naprawdę duże rozmiary tych plakatów. Jeden jest mniejszy do sypialni i trzy większe mamy do salonu. Musisz obrócić mi to, wiesz, bo to jest dosyć ciężkie.
Ale co odwrócić, w sensie wziąć, czy?
Także no jakoś tak, nie wiem jak to rozkładamy. To są ramki póki co, bo plakaty mamy tutaj w tej tubie. Także zaraz je wyłożymy. Tak, połóż te e, ramki może tutaj tak na podłodze.
Tak?
Tak, no. Tutaj jest trzecia.
Moja babcia by tak powiesiła na ścianie.
Z takim Luki babcia od roku?
To co ty, z trzy lata może?
Czy trzy lata może, ma zawieszoną na ścianie taką e, ramkę i w tle są jacyś ludzie. Tak jak wiecie, kupujecie
Nie, znaczy nie, nie, że w tle, to jak się kupuje na przykład u fotografa ramkę do zdjęć i w ramce jest takie testowe jakby na próbę zdjęcie.
zdjęcie. To tam jest taka rodzina. <laughs>
Tam jest rodzina, czy tam w jednym zdjęciu jest chyba facet z kobietą, w sensie jakoś przytuleni i moja babcia...
I napisany rozmiar ramki chyba też jest.
Tak, i moja babcia sobie mówi, że a dla mnie to jest Adrian, czyli mąż mojej mamy i, i mama. Także, także od dwóch lat wisi coś na ścianie. No, no i tyle.
Mam pomysł, musimy twojej babci też zamówić plakaty ładne. Żeby w końcu nie miała takiej ramki.
A ona ma gdzie powiesić?
A znajdzie, nie bój się, babcia Danusia znajdzie miejsce. I w takiej tubie, zobaczcie, mamy plakaty, także nie musicie się obawiać, że coś nam się tutaj e, pogniecie. Ale jestem ciekawa. Jestem bardzo podekscytowana, dlatego że takie same chcę do nas zamówić.
Ja to w ogóle jestem ciekawy.
To znaczy nie te wszystkie takie same, tylko jeden na pewno chcę taki sam zamówić do nas do sypialni.
A jak to takie same?
Ale to pięknie wygląda, już bym nie rozlała jeszcze. O tak, ten właśnie chcę do sypialni, spójrz.
No, Kate Moss.
Ale ładny. Kate Moss, czarno-biały.
Mhm, super, bardzo ładny, no.
Piękny. I taki sobie wyobrażam właśnie u nas w sypialni i obok jeszcze taki drugi nad łóżkiem albo pomiędzy tele, między, nie między, tylko obok telewizora.
I w którym miejscu? Mhm.
I obok jeszcze taki ładny w piórka, albo takie ładne są napisy piękną czcionką, także no to jest dobra. Ja myślę, że wiesz co, po prostu wrzucić te plakaty w ramkę i wtedy Wam pokażemy, bo tak to będzie dosyć ciężko. Ja zamówiłam i plakaty, i ramki. Na stronie Desenio jest fajne to, że możecie sobie właśnie zamówić albo plakat, albo samą ramkę, nie musicie zamawiać całego zestawu. I jeżeli chodzi o ramki, to e, można wybrać sobie różne tutaj te ramki, <laughs> różne kolory. Złoty, srebrny, czarny, taki drewniany. Ani chyba zamawialiśmy taki, takie ciemne drewno.
Tak, tak.
Mega, ja sobie od razu, wiesz co, zobaczę w sypialni, jak to będzie u nas wyglądało.
Dobrze, no tak, możesz przymierzyć.
Tak, bo ja ten sam chcę.
<laughs> No.
Może większy rozmiar, chociaż jak będę chciała...
Większy, większy. Ja bym chciał większy. Ładnie śpiewałaś na vlogu.
Dzięki. Nie spodziewałam się w ogóle tylu wiadomości i komentarzy. Tam jest tysiąc chyba sześćset komentarzy i większość...
Tyle lat mówiłem. Tyle lat mówiłem widzom, że zobaczycie, jak usłyszycie kiedyś, jak Angelika śpiewa.
Ale dla mnie to jest jakieś... Dla mnie to jest jakieś crazy, bo mi się nie wydaje, żebym jakoś szczególnie śpiewała, a wszystkim się podobało.
Przepięknie. Przepięknie. Ja śpiewam bardzo ładnie, ale ty to już przepięknie.
Bardzo mi miło. Dziękuję, naprawdę, było mi bardzo miło, ale trochę mnie to zawstydziło, taka ilość wiadomości.
No. Wow, i to moja mama taki wybrała? No właśnie, tak myślę.
Synowa. Taki będzie miała obraz twoja mama w sypialni.
<laughs> Super.
I jeszcze jeden też e, będę chciała jej domówić, ale to już jak będę domawiała, zamawiała nam do domu.
Trochę się światło odbija, ale... O, no, o tak, o tak.
Ładnie?
No, cały czas się rusza, bo widać nasze okna, więc... Ale bardzo ładnie.
Wow, naprawdę bardzo mi się podoba. Piękna jest ta srebrna ramka.
I Kate Moss jest też piękna.
I teraz muszę, potrze- potrzebuję twojej pomocy przy tych większych, wiesz?
Oczywiście, służę.
No making amends, no waking up beside you and holding you till we forget it all. Oh, baby, how could I know there was no second chances? Like dominoes, my life got really scattered. You couldn't keep the door shut, and now the frostbite's creeping in.
To jest, to jest kobieta tutaj z obsuniętą koszulą.
Szyja, obojczyk. Pokaż, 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 pokaż. Musisz to pokazać.
<laughs> Ogólnie będą takie trzy plakaty obok siebie i to bardzo ładnie będzie tworzyło całość.
Mhm.
Rozumiesz?
Ale czyli Kate Moss będzie w środku?
Nie, nie, Kate Moss będzie w sypialni, to jest oddzielna sprawa, a tutaj mamy w salonie będą trzy obok siebie wisiały.
To oddzielna sprawa. Mhm.
Wygląda to mega. Pięknie, dobra, róbmy kolejny.
Cause I've been stone cold since you left me here, so come on.
Obejmę tego.
Woohoo!
Patrz, jak to pięknie wygląda.
Widziałem, bardzo ładnie.
To jest, czyli to będzie tak, tu mamy panią z papierosem w Paryżu na balkonie, tutaj mamy kawałek kobiety z ramieniem i jeszcze trzecia jest pani, tak?
Tak.
Super to będzie wyglądało. Wyobrażasz sobie już w mieszkaniu twojej mamy?
Tak, tak, wiem, bardzo ładnie. I to jest tam nad kanapą, nie?
Tak.
O, wow.
Widzisz? I tutaj sobie idzie pani i ja tak myślałam, żeby zrobić...
Świetne to jest. Czy myślisz, że to ta sama pani wszędzie?
Nie. Ja myślałam, żeby zrobić ten plakat na środek. Z jednej, z lewej strony ta pani z papierosem, a z prawej ta z ramieniem.
Tak, tak.
Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało, ale najładniej to się prezentuje, prawda?
Nie, zdecydowanie. sto procent.
O, ale się ekscytuję, to naprawdę jest tak piękne. Bardzo ładnie to wygląda.
Się zajarałem tym tak, że się nie mogę doczekać, jak aż u nas będzie.
Naprawdę?
No, no fajne są, tak, bo, bo, bo mi się na przykład Ani bardzo podobały, ale Ani te rzeczy nie były do nas, do domu, nie?
Naprawdę? Ale Ania miała...
W sensie nie pasowały do nas.
No nie, bo Ania miała inny kolor ramek, też taki kwiatek.
A te? No tak, tak, a te, a te pasują stricte do nas i mi się podoba bardzo. Tada!
Tada! Bardzo ładnie wygląda. Ja teraz muszę to tak jakoś rozstawić, żeby pokazać, jak to będzie wyglądało. Na tamtej ścianie to zrobimy, chodź.
Dobrze, Angela.
Chodź, nie mów tak do mnie.
Angela, zryłaś mi łeb.
Nie mów tak.
Angela, zryłaś mi łeb było z tego, że kiedyś ktoś mi wysłał, że było jakieś takie e, opuszczone, e, nawet nie blokowisko, chyba jakiś domek opuszczony, biały i napisane tak chamsko na, na szprajem, na, na, na ścianach, e, Angela, Any D Ż L A, to jest inne imię, tak?
Tak.
Angela, zryłaś mi łeb i od tego momentu tak mówię do Angeliki.
Za każdym razem, co bym nie zrobiła.
A ile prawdy w tym, w tym graffiti.
Weź. O Boże, jak to pięknie wygląda. Ja bym chciała je to takie same chyba.
No to może nie, nie oddawajmy tego mamie.
Nie, Edyta, sorry.
Przestań.
Edyta już by się zapłakała, jak wie, że mają iść dla niej. <laughs>
Mamo, sorry.
Why won't you reappear? Things that I said.
Powiem Wam, że sama nie spodziewałam się, że tak pięknie będzie to wyglądało. E, w takiej konfiguracji bym to widziała i tak też zaproponuję Edycie, ale oczywiście zrobi, jak będzie chciała. Tam na stronie możecie sobie tak naprawdę wybrać przeróżne rozmiary, od takich małych plakatów po naprawdę duże, jeszcze większe niż te, co tutaj mamy, ale to już naprawdę trzeba mieć wtedy duży dom, duże mieszkanie. Luka mnie teraz zapytał, czy ja wiem, że jestem tutaj brudna i tak nagrywam. To nie jest brudne, to jest po prostu krew. Jak znacie mnie, to wiecie, że ja gryzę moje usta i niestety to tak brzydko wygląda. Jeżeli będziecie chcieli sobie zamówić jakieś plakaty, a naprawdę polecam, wyglądają przepięknie, to mam dla Was kod zniżkowy. Z kodem ANDZIAKS dostaniecie minus trzydzieści procent na wszystkie plakaty na stronie Desenio. Zostawiam Wam link w opisie. Promocja będzie ważna od dwudziestego drugiego października do dwudziestego dziewiątego. My jeszcze będziemy zamawiać różne plakaty do nas do domu, także na pewno niebawem Wam pokażę. Musimy też zamówić coś do pokoju Szarlotki, domówić jeszcze jeden plakat e, Edycie i może coś zamówimy jeszcze babci, także <laughs> trochę tych plakatów jeszcze przewinie się u nas na vlogach. Czy zamówić dwa takie mniejsze plakaty, czy jeden taki duży?
No. Dla mnie większy jeden.
Ładne kolory, co? Pasują tutaj.
Ładne, bardzo ładne, ale moim zdaniem jeden, taki większy.
Napiszcie mi w komentarzu, bo ja będę myśleć nad tym długo.
Dobrze, napiszemy.
Czy jeden, napiszcie, czy jeden duży, czyli większy od tego, Czy dwa mniejsze? Wiem, idź mi przynieś jeden z tamtych plakatów i ja zobaczę, czy... Przynieś. Czy chcemy taki duży jeden Kate Moss, czy dwa mniejsze?
Dla mnie jeden duży.
Tak?
Tak.
A dlaczego?
No tak jak nawet teraz pokazujesz ten duży, to wygląda ładniej niż mały.
Ale pamiętaj, że ja nie jeden mały, tylko dwa małe wtedy obok siebie.
No wiem, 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 wiem o co chodzi. No mi się wydaje, że bardziej, znaczy sto procent jestem przekonany, no ale zrób głosowanie.
O, i byłyby takie, o zobacz, jeden tu i drugi obok.
No Misiek, no to ci powiem.
Musicie mi pomóc. Doradzić.
No Wizard of Oz can undo what I've done. Completely out of luck this time. I'm stuck in reverse.
Luka pojechał właśnie coś załatwiać, a ja włączyłam sobie film Miss Agent dwa. Dajcie znać, czy znacie, czy lubicie. Ja bardzo lubię, oglądałam ostatnio jedynkę i teraz właśnie stwierdziłam, że puszczę sobie dwójkę, zamówię sobie coś do jedzenia. Będę się bawić tutaj na kanapie z Charlie i tak spędzimy sobie chwilę dnia. Tak naprawdę to powinnam teraz rozpakowywać kartony, które jeszcze tutaj nam zostały z przeprowadzki, ale nie bardzo mi się chce. Jestem tego zdania, że jeżeli Luka sobie coś w tym momencie robi, chyba jest na nagraniach teledysku u Latino, więc jeżeli on miło spędza czas, to dlaczego ja mam rozpakowywać te kartony, wiecie? Ja sobie też miło spędzę czas z Charlotką, obejrzę sobie coś, pobawię się z nią, zjem. Później jak przyjedzie, to będziemy wtedy razem rozpakowywać. A co?
So come home, why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Can't speak of the truth when it's tainted.
Co to? Zmęczyłaś się już zabawą? Tak? Chcesz iść spać już? Muszę wam pokazać, jaki czadowy fotelik e, zamówiłam Charlie do jedzenia, do karmienia jej, później ona sama będzie w nim siedziała, zobaczcie. On jest lustrzany i były takie mm, w kolorze złotym, rose gold i bardzo zastanawiałam się właśnie nad rose gold, ale finalnie stwierdziłam, że wiecie, u nas wszystko jest biało, srebrne, tak jak tutaj nawet stół. Stwierdziłam, że ten kolor będzie idealny i zobaczcie, wygląda on naprawdę mega. Ona jeszcze teraz w nim tak naprawdę nie może siedzieć, bo ona jeszcze nie siedzi, ale wystarczy, że tutaj tak zrobimy, opuścimy ten fotelik i ona może sobie w nim leżeć. Taka opcja leżaczka jest, także już wczoraj w nim siedziała, wygląda naprawdę bajerancko, co? Wrócił Luka do domu z czym takim?
Zrobiłem kanapeczki. Tutaj masz najpierw drożdżówki dwie.
Pokaż skąd.
Na twoje ciężkie czasy.
Teraz jest nowa knajpa Gesslera i są takie kanapeczki, spójrzcie.
Powiem ci szybko, jakie wziąłem.
Nie no, pokaż mi, jak to wygląda.
No proszę.
Zobaczcie. Można wziąć sobie różne takie. I one są takie malutkie, tak?
Bardzo malutkie. No patrz, zobacz.
Fajnie to wygląda.
Zobacz tutaj.
Wow, z czym tutaj mamy?
Już ci mówię, już ci na, szyb, na szybko ci powiem, z czym wziąłem, dobra?
Fajne. Wygląda to jak czekoladki. <laughs>
Mamy mus z gęsich wątróbek z galaretką.
Wow.
Mamy pieczona kaczka.
Brzmi dobrze. No.
Mamy śledź po francusku, mamy nóżki z ogórkiem kiszonym.
No. Mm.
Mamy salceson.
Mniam. <laughs> Kocham salceson.
Mamy... i coś tam jeszcze, nie pamiętam. Jakiś twarożek chyba, czy coś w tym stylu.
To wygląda jak takie, wiecie, ładne pudełko z czekoladkami, a tam są kanapeczki. A tutaj drugie, tak?
Tak, tutaj masz, zobacz.
Mega. Dobrze, fajnie, bo już głodna byłam.
Smacznego.
Wczoraj daliśmy pierwszy raz Charlie kaszkę, także totalna nowość u nas. Bardzo jej się spodobało, dlatego wsadzę ją zaraz do tego tam fotelika, dam jej tą kaszkę i zobaczymy, jak będzie dzisiaj. E, stwierdziłam, że nie będę na razie dawać jej słoiczków, tylko zaczniemy właśnie od kaszki. Czytałam, że tak jest najlepiej. Zastanawiałam się na początku, czy dawać jej tą kaszkę w butelce, czy dawać w miseczce, ale większość osób z mojej rodziny radziło mi, żeby dawać w buteleczce, żeby ona sobie sama ją tak, wiecie, trzymała, piła, także tak też robię, wyparzam właśnie butelkę. Jeżeli chcecie podawać kaszkę w butelce, to musicie kupić specjalny smoczek z szerszą e, dziurką. Ja o tym nie wiedziałam, ale na szczęście w miarę szybko przeczytałam, jak wysłałam Lukę do sklepu, to on już wiedział, że musi taki dodatkowy smoczek kupić, a mi mama powiedziała, że kiedyś tak nie było, że można było kupić e, smoczek z większą dziurą, tylko brało się igłę i wypalało się ten smoczek, także zapewne teraz wiele osób też tak robi. Nam było łatwiej ten smoczek po prostu dokupić.
Brawo, Niunia. Proszę.
Om, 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 proszę bardzo. Pamiętasz z wczoraj? Pamiętasz?
Mm.
Co to za jakieś takie bieganie tutaj jest? Mmm, ale dobre. Pycha. O, brawo! Sama chcesz trzymać już? O Boże, nie! Pięknie, Niuniu! Ale jestem dumna. Sama tak trzymałaś? Tak? Tak sama trzymałaś? No przepięknie. Przepięknie jesz sama. Ale to nie, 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 w drugą stronę, wiesz? Nie to. <laughs> Tak, tutaj, tędy.
Could have done something, but now I'm left with an empty heart. No making amends, no waking up beside you.